Hej, witam wszystkich widzów moich oraz Wotana.
Cześć wszystkich! Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim. Ej, i to ja niby śpię, tak? Dzisiaj. <laughs> Dobra.
Monsterka już wypiłem, jest dobrze, jest dobrze.
Dobrze. Witam was w kolejnej sesji nagraniowej Manchu versus Polska. No właściwie Commonwealth już taki duży, ja go tutaj... Ej, ja cię widzę, całą Europę widzę.
A ja widzę twoją stolicę i widzę cię w Indiach.
I się zaczynam tak troszeczkę bać. No. No to dobrze, dobrze, dobrze. No i będziemy tutaj dalej starali się coś robić, a ja powiem, co u siebie będę robił, Wotan powie, co zaraz u siebie będzie robił. No i zapraszamy was do oglądania.
Tobie nie powiem.
Pamiętaj, żeby wcisnąć push total, jak będziesz mówił, co tam robisz.
Tak, tak. Wszystkie moje plany ci zdradzę. Albo i nie. Dobra, no to co? Powodzenia.
Powodzenia.
Dobra, no to słuchajcie. Dzisiejsze plany. Podbój, ostry podbój Danii, ostry podbój Moskwy, nie upadnięcie od Otomanów oraz może jeszcze jakieś inne rzeczy, ale to się zobaczy. Też wprowadzenie kolonizmu na pewno i wprowadzenie jeszcze czegoś tam. I Printing Press może się jak uda, nie wiem, zobaczymy jak długo będziemy grali dzisiaj. Dobra, więc bez problemu, my tu już lecimy na Nowogród, a w międzyczasie wypowiemy sobie wojnę Danii, bo czemu by nie? No, Czechy dołączą, więc zaprośmy je i claima zróbmy sobie na, znaczy tak, claim, War Goal zróbmy sobie na Livland, więc atak. I chodźmy od razu oczywiście na Kalmar, tu mamy z dwoma siege'a, weźmy tego, który ma 3 siege'a. Już mamy Kalmar podbity, więc chodźmy tutaj na kolejną prowincję. Mam nadzieję, że Czechy ruszą z drugiej strony, z tego co widać gdzieś tam biegają i podbiją Utrecht. A my tu lecimy, okej, wbiliśmy w jakichś buntowników, ale zniszczyliśmy ich kompletnie, po prostu ich zmiażdżyliśmy. Strzelmy z dział, żeby to szybciej podbić. Widzę, że 34 tysiące właśnie teraz się Duńczyków pojawiło i idą odbić Kalmar, więc prawdopodobnie zaraz na Kalmar uderzymy. Dobra, 49% podbite, super, więc lecimy. No i teraz zobaczymy, czy uda nam się rozwalić 35 tysięcy Duńczyków, naszą 30-tysięczną armię. O kurde, odbili mi ten fort! Halo, dawać go z powrotem. Pierwszy atak, a teraz ja się wbiję z minusem niestety. Ale nawet z tym minusem mamy więcej morali, mamy więcej dyscypliny, mamy lepsze po prostu wojsko. Więc zniszczyliśmy ich. No i znowu odbijamy. Król niestety umarł, ale co z tego? W sumie to nawet możemy tam wejść. Gdzie to było? Tutaj trzeba mury na początku rozwalić. Rozwalmy mury i wbijmy się po prostu, bo tam zostało tylko 100 parę obrońców w środku, więc mamy znowu ten fort podbity i idziemy na kolejny. 654, kolejny król jest naprawdę dobry, więc tego jak najszybciej będziemy musieli wywalić. 71%, zaraz będziemy mieć kolejny fort. Mamy podbity fort, więc teraz zdałoby się jeszcze... Mamy jeden fort na górze.
Też by się zdało ich złapać tutaj gdzieś. I mam nadzieję, że rozwalimy te 24 tysiące Duńczyków. No i patrzcie, teraz to idzie po prostu pięknie. To jest stack wipe! Lookas, właśnie walnąłem stack wipe'a 20-tysięczną armią, a czyli zniszczyłem 20 tysięcy Duńczyków stack wipe'iem.
<laughs> No to jest piękne.
Czaisz?
Znaczy to jest właśnie siła Polski, jak się wchodzi w te takie stack.
Okej, widzę, że jakaś mała armia tutaj Duńczyków robi, więc trzeba jej też dowalić stack wipe'a kolejnego walnąć. No i o to chodzi. No Duńczyków już nie ma, oni już po prostu chcą odpuścić sobie to. Jakbym miał flotę, to bym przeszedł tam na ich stolicę, ale no niestety floty nie mam. Więc zobaczmy, co ja mogę zabrać stąd. Ja bym chciał na pewno tak. Chciałem tą prowincję, żeby mieć w końcu przejście. Chciałbym te trzy prowincje, a nawet cztery. I Gotlandię bym jeszcze chciał, ale tego niestety nie dam rady teraz zabrać, więc gdzie mam jeszcze claimy, to może z claimy zabierzemy.
A nie, to już ja mam u siebie kolonializm Embrace'a zrobiłem, pomyliłem się, rzeczywiście.
O, widzisz. Szybka wojna z Danią, no po prostu rozwaliliśmy co chcieliśmy, zabraliśmy co chcieliśmy. I teraz tak, albo biorę więcej złota, w sumie złoto jest mi potrzebne, albo więcej prowincji. Mam mało punktów administracyjnych, więc weźmy sobie więcej złota. Bierzemy sobie te 5 prowincji, one nam są potrzebne też do misji, tutaj jak widzicie, do tej misji. Jeszcze Gotlandia nam będzie potrzebna, ale to wtedy jak już będzie, jak rozbudujemy flotę, to wtedy ją weźmiemy dopiero. A teraz bierzemy sobie te prowincje. Oni się na to zgadzają. 28% overextension. I proszę was bardzo, mamy kolejne prowincje podbite od naszego tutaj rywala. Znaczy Dania jeszcze jest naszym rywalem, czy już nie? Chyba już nie jest. Tak mi się wydaje, że przynajmniej nie jest, bo kurde jednak... O, nie, czekajcie. Ej, Dania jest jeszcze naszym rywalem, no to jeszcze lepiej. Come on, Węgry, idźcie sobie odbić tą stolicę. Prędzej rebelsów. No i kurde, powiem tak, zanim pójdę na kolejną technologię, bo mogę już jak widzicie technologię brać, to chciałbym jednak ten kolonializm wprowadzić. A do tego jeszcze mi trochę brakuje, bo... Uuu, jaki zajebisty event, patrzcie, dostajemy manpower, dostajemy loyalty i influence, no influence tak sobie, kozaków, ale loyalty zarąbiście, będę mógł sobie teraz wydać te punkty loyalty, na przykład na kolejne zastępy kozaków, jak będą mi potrzebne. Więc to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra, i teraz myślę, chyba powiem wam, że wywalę sobie legitimacy. Trochę mnie to zaboli, ale patrzcie, ten król 654, mam nadzieję, że chcę go jak najszybciej na tronie, więc wywalamy niestety, znaczy niestety, tego króla Habsburga, a wchodzi Zamojski. Więc minus 50 prestiżu boli, minus 20 legitimacy boli, ale to będzie na plus dla nas, bo mamy dobrego bardzo króla dzięki temu, 654, mam nadzieję, że nie umrze bardzo szybko, no i mamy niestety znowu 2 w stabilności, ale przynajmniej zdobywamy punkty i to bardzo, bardzo dużo punktów. Dobra, no niestety Okej. Chyba widzisz, co się stało, co nie?
Nie. Co się stało?
Ottomani.
Wojnę ci wypowiedzieli?
Tak.
Mołdawia, <laughs> no to powodzenia.
Wiem, czekaj. Ja właśnie tutaj robię kroki, które muszę na pewno podjąć, <laughs> zanim... O. Ale przynajmniej tylko Tunezja i Otomani, a ja mam... A! Czechy nie odpowiedziały? Kastylia nie odpowiedziała.
No Kastylia ma bunty. Zresztą wczoraj też gadaliśmy na tym, na streamie, że ostatnio bot bardzo często nie odpowiada na wyzwania do broni. Szok jest najważniejszy w sumie u ciebie.
Ja pierdzielę, będzie ciężka wojna. Nie spodziewałem się tego, że tak mnie szybko zaatakują, powiem ci.
No to przeroluj generałów. I taki dziwny tip. Jak nazywasz generała, to częściej się losuje lepszy.
Tak?
Nie ma tego nigdzie w oficjalnych statystykach, ale tak zauważyliśmy, że się dzieje. Jak nazywasz generała, zazwyczaj jest lepszy.
Nazwę jednego Wotan. 3, 2, 5, 5 Siege'a, okej.
Nie mówisz... No to go... 5 siege'a ci się wyjebiście przyda.
A drugiego nazwę Luka, zobaczymy, będzie pewnie gorszy, ale... <laughs> 2, 6, 2, 4.
No to widzisz. No ja właśnie nazwałem generała Konik i mam 2, 6, 6, 4.
Aha. Nie wiem, jak to działa, ale działa, więc spoko. 27 tysięcy, więc może teraz pójdę też na fort, jak się tam większość Ottomanów pojawiło. Ale nie, poczekam sobie najpierw jak przyjdą ci z góry. Tutaj może podejdę sobie tymi trochę bliżej i będę czekał na razie. Jeszcze kula bunty. To tam bunty zostawię, akurat może Otomani się w nie wbiją. Więc jakbyśmy podeszli teraz tutaj na tył i po prostu tył im zaatakowali może. I wbijamy się tutaj. 22 tysiące. I to jest też 5 tysięcy tu złapiemy? A nie, tutaj mniej złapaliśmy. Oni się nas wbiją. Jakieś wojny wygrali, bitwy wygraliśmy małe. Okej, chodźmy na Azow. Tutaj 5 tysięcy. Jak to wygląda mniej więcej? Niszcie, niszcie, niszcie to, niszcie to i spieprzajcie stąd jak najszybciej. Kurde, póki nie będę miał lepszych morali, to będzie trochę ciężko. O, dobra, wiać, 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 wiać stąd, wiać stąd, wiać stąd. Okej, Austria tam podbija, to najważniejsze dla mnie. Lepiej jakby się rozdzielili w końcu. Widzę, że tu ci Otomani wbijają w Austrię, więc spróbujmy tam dolecieć na czas. Zobaczymy, czy nam się uda. Ty, Austria chyba to może wygra nawet. Tak, Austria wygrała, bardzo dobrze, więc znów się wycofajmy tutaj na forty. Idzie Tunezja, zaraz złapiemy tutaj Tunezję, jak tylko podejdzie. A my tam idziemy te 23 tysiące, musimy... Mam nadzieję, że te 20 tysięcy dojdzie na czas. Doszło, więc my jak tam dojdziemy, będzie ok.
A tutaj jak tylko podejdzie Tunezja jeszcze kawałek, to wtedy wbijam się z dwóch stron. O kurde, 17 tysięcy jeszcze idzie. Chyba nie damy rady tutaj. Dobra, to ta bitwa będzie przegrana. Ale tutaj złapiemy ludzi z Tunezji. A nie, wygraliśmy ją. I teraz się w nas wbijają, mają minusy. Pytanie, czy damy radę. Tutaj powinniśmy zniszczyć tą armię jedną. Jakby kuba złapał od razu tą drugą. Okej, wygraliśmy tutaj. Wygraliśmy, więc spróbujmy zniszczyć kolejny tutaj 1000, a wami próbujmy złapać Otomanów. Dobrze jest.
Jak tam ci idzie?
Plusy. Jak na razie wszystko na plus. Kilka wygranych bitew. Nawet Austria kilka wygrała. I teraz będę 20 tysięcy złapię.
Aha.
Wojska wroga. Ale teraz widzę, Austria właśnie przegrywa jedną bitwę. Chyba.
A to Austria, to Austria, no. Niech ona płaci manpower.
I dostała stack wipe'a. Odnawiamy war taxy. Czy będzie stack wipe? Tak. Pięknie, 20 tysięcy ze stack wipe'owane. Dobra, wbijamy się w nich, wbijamy się tutaj na nich. Kurwa, jest ich dużo. Myślałem, że jest tylko 15 tysięcy. Czy Austria się wycofała? No ale nic, wbijamy się tak czy siak. Wycofajmy się. O, dobra, podbiję tu Węgry to szybko. A niech tracą manpower. Ile mają manpowera? 76 tysięcy, no to już 30 tysięcy prawie stracili. Trzeba mieć dział. 42%. No i też na przykład odbijają, ale my też. O, i to co najważniejsze, 15% morali dostajemy dzięki temu. Więc mamy 15% morali. I też tutaj cavalry cost minus i maksymalne kultury i tak dalej. Dobra, miesza o to. I politykę mamy darmową. I weźmy sobie na ten unrest. I weźmy sobie też tą politykę. Dobra. Dobra, sytuacja wygląda tak, że odbili Ackerman, ale ja mam nadzieję, że odbiję tutaj ten fort, bo tutaj no dużo na tym zyskam, bo to są wzgórza, więc będę mógł atakować, więc ważniejszy fort niż właśnie Ackerman. No ale, z tej strony się pojawili znowu Otomani. 49 tysięcy cały czas tam stoi. Okej, odbiłem i z tego co widziałem chyba na... Idą tam dalej, więc ja się tu wycofam. Okej, dobra, wbijamy się w te 17 tysięcy, więc chodźmy naokoło. A tutaj widzę, długo stoi na tym forcie, bardzo dobrze, tracą manpower. Tylko 40 tysięcy manpowera mają. Dobra, wziąłem jedną pożyczkę po to, żeby...
Sekunda, bo muszę spisować i wypowiedzieć.
Okej. No i wchodzi kolonializm do nas. Jest bardzo dobrze, dzięki temu możemy też i zrobić się dyplomatyczną. No do militarnej nam jeszcze brakuje trochę. Okej, bo ja się wbijam właśnie w 17 tysięcy otomanów, zobaczymy, czy dam radę. Kurwa, odbili fort akurat jak dzień przed moim wbiciem.
No, często tak bywa.
Ale chyba tak czy siak stack wipe będzie.
Bot ma takie szczęście przy tych.
Tak, stack wipe. I od razu odbijmy na szturmem fort.
I znów wycofanie. Dobra. 28 tysięcy, ja tu mam dużo więcej armii. Dobra, wbijajmy się. Spróbujemy zrobić szybkiego stack wipe'a. Bo nie, może nie. No nie, musimy się wbijać, musimy się wbijać. Come on, come on, come on, wszyscy jak się tylko da. Zanim oni dojdą. Okej, będzie kolejny stack wipe. Chyba będzie, tak, jest stack wipe kolejny. Dobra, kolejne 15 tysięcy stack wipe'owane. Znowu mają 33 tysiące i mają 67 tysięcy najemników już. Powiem ci, że Otomani właśnie do 150 tysięcy wojska dobili, ale 67 tysięcy najemników, więc się już pewnie zadłużają.
No to się zadłużają, wiesz, jak ich zadłużysz, to też dobrze. Bo będziesz miał kolejne wojny łatwiejsze. Ja wiesz, ja przed chwilą, mając rola 0 podczas fazy szoku, stack-wipe'owałem porównywalną do mnie armię.
Aha.
Mingu. To Japonia mi teraz tu bruździ, cholera jedna.
Odbijemy Wargola, to nawet usunę tamtą armię. Okej, z tego co widzę, idą na Warszawę. No Warszawę mi nie chciał oddać. Kurwa, ile oni tej armii teraz kupili? 164 tysiące. A, bo ja nie mam fortu na Warszawie, jak ja pierdolę. Wy chcecie kończyć? Okej, Lookas, powiem ci, że chyba skończę po prostu White Peace'em.
No okej.
Bo mi właśnie na Warszawie stoją. I źle to wygląda w tym momencie. Nie zdążę do Warszawy dojść, podbiją mi Warszawę.
Aha, no to dobra, no to PiS.
Ale z drugiej strony tam nie mam fortu po prostu, dlatego mi podbiją Warszawę, więc ja też to szybko odbiję. Teraz mam chwilowo tak mi się udało Wargola odbić. Mogę zrobić White Peace'a. No bo oni już mają low po prostu. Ale dokupili no 50 tysięcy najemników, mają 40 tysięcy manpowera. Chyba zrobię White Peace'a i po prostu będę miał nadzieję, że do kolejnej wojny będę miał szybciej 15 technologię militarną.
A jak ja patrzę, ile ja mogę wziąć od Mingu ziemi. <laughs> Overextension 202.
Dobra, choć początek wojny był dobry, to teraz naprawdę jak zrobili tyle tych najemników, to nie mam szans jak na razie wyłapać ich. Za szybko chodzą, zawsze wszędzie po prostu są i teraz się tak zbili w kupę nawet. Dobra, robię White Peace'a.
Aha.
No ja niestety w tej wojnie straciłem jedną rzecz. Czas.
No.
Bo prawdopodobnie mógłbym już teraz być po wojnie z Moskwą i mieć dużo ziem od Moskwy odbitych.
To też było. No ja myślałem, że tutaj przynajmniej hajsy sobie weźmiesz od tego Osmana, żeby go osłabić.
I wojna protestancka.
A ty masz dwie technologie przewagi, powinieneś go po prostu miażdżyć.
Nie, on mnie miażdżył. Znaczy miażdżyłem go trochę, ale po prostu miał za dużo armii już potem.
Mhm.
Ale widzę, że protestancka liga.
I ja nie dołączę do tego. Wiem, że tracę sojusz z Austrią, ale popatrzcie się, jak to wygląda. Też czekajcie. Nie... O, Francja nie dołączyła. Dziwne. Dobra. Mógłbym wrócić do... Powiem ci, Lookas, że jedyne, co z tego wszystkiego dobrze wyszło, to to, że Czechy już nie mają ze mną sojuszu i Kastylia i chyba wymienię sobie ich na Francję.
Na co?
Na Francję.
No, Francję możesz brać spokojnie.
Biorę w sojusz z Francją. Francja mi się dużo bardziej przyda.
To co, trójka?
Można trójkę znów zdać. I tu, o, w końcu, administracyjna jakaś podgonię trochę. Dobra, i myślę, że bez większego gadania, wszystko jedno, ile tam ta Rosja ma wojska, atakujemy po prostu Rosję. Tak, atakujemy Rosję i teraz właśnie mamy też Casus Belli zarąbiste. Więc lecimy na nich. I piątkowy z Siege'em. Niech leci na Moskwę od razu. Ty masz czwórkę Siege'a gdzieś. Ty lecisz tutaj na Arizona. A ta armia, która się już zbiera znowu Węgry plus wy podejście tu gdzieś w stronę Moskwy. Okej, już mam Moskwę w ogóle podbitą. Chodźmy na Jarosław. I właśnie takie szybkie wojny powinny być. No jakby kurde nie ten atak Otomanów, to bym dużo więcej tych zrobił. W ogóle mam pokój do roku na 5 lat tylko. No niestety 5 lat, ale te 5 lat mam nadzieję, że jakoś lepiej przy tego zbiorę więcej armii i tak dalej. Patrzcie, Rosja jeszcze ma tylko te dwa forty. I tyle. Więc my za chwilę będziemy mieli całą Rosję podbitą. Znaczy, przynajmniej forty. Moskwa jeszcze gdzieś na górze chodzi. Ma 60 tysięcy wojska. Nic się wielkiego nie dzieje. Oni nic tam podbijają, już mam 30% skora. Francja co się wbiła w ogóle w Anglików. Anglia w ogóle, to bardzo dobrze, bardzo dobry. Naprawdę, cieszę się z tego, że teraz mam z Francją sojusz. Oni są dużo lepsi. Kastylia by chciała do mnie wrócić, ale Kastylia ma cały czas strasznie dużo tych buntowników i jak widzicie, teraz mnie po prostu olała, nie dołączyła do tej wojny. Zejdźmy tutaj dwoma armiami. Podejdźmy może na tą prowincję, bo oni tak w razie czego się muszą na tym forcie zatrzymać, żeby czasem się nie wbić tak niepotrzebnie w nich. Każdy podbity. Mamy podbite wszystkie prowincje, jeżeli chodzi o forty. Więc teraz jeszcze trzeba im spuścić w pierdziel, żeby czasem się zaczęli nie rozwijali potem za bardzo. I będziemy mogli kończyć tą wojnę. Dobra, wbijamy się tutaj w 27 tysięcy i niestety mój 1000 pierwszy się wbił. Straciłem go, ale potem się reszta armii wbiła moich sojuszników i zaraz też te 30 dojdą. O, z tej to doszło 30 tysięcy, nie, jeszcze nie doszło. Ej, przegram tą bitwę. No nic, wbiję się jeszcze raz teraz tą 30. O, bo wy nie idziecie w ogóle. Halo, idźcie tam, rozwalić ich.
Ale miazga! Z dwoma minusami, ale i takim... O, pięknie. Dobra. Czy ja mam jakieś claimy na Wielką Hordę? Bo oni mają od Moskwy, więc po prostu no, zrobimy tak, że skończymy wojnę i potem albo pójdziemy szybko na Danię, albo kolejna wojna z Moskwą. I White Peace szybki, żeby po prostu mieć potem krótszy pokój z Moskwą. Tu 0% niestety, tu też 0%, tu mam 21, 49. 49 jak się na ten jeden fort podbije, to będziemy mogli kończyć. Okej, dobra, będę pisował. Dobra, czyli bierzemy Psków. I teraz tak, tu bym chciał zabrać. To na to mam claima. Zabierzmy to i to, żeby fort im jeden zabrać, więcej. I na co mam claimy jeszcze? W sumie to bym chciał sobie w końcu tutaj przejście też zrobić, więc zabierzmy to i tą prowincję. 43 agresywnej ekspansji, 300 punktów. Mam tyle punktów, więc mogę jeszcze, w sumie złoto sobie zabierzmy, ile się da złota. Okej, i tak będzie spoko. Mamy fort, mamy tutaj Psków, też fort zabraliśmy. Dobra. Zabraliśmy co chcieliśmy.
Dobra, to możemy kończyć ewentualnie, bo ta wojna mi jeszcze trochę
No u mnie powiem ci, że w dzisiejszym odcinku no, zacząłem dobrze. Dania strasznie szybko padła.
Aha.
Teraz Moskwę też praktycznie, no nie wiem, to na rok chyba ta wojna nie trwała. I co najlepsze, mogę od razu Wielką Hordę atakować. Czyli znów wojna z Moskwą, White Peace z Moskwą i za 5 lat znowu Moskwa.
No to rób tak, dobra. Moja wojna niestety się przeciąga, jeszcze VG Youngar mi do niej dołączył, ale to w sumie nie problem. A, dobra, no to dzięki wam dzisiaj za oglądanie, zapraszam do obejrzenia obu perspektyw. No i co, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.
No na razie pa.